Wielkie święto w niewielkich Brojcach niedaleko Gryfic. Właśnie zostało tutaj otwarte okno do przeszłości, tak można nazwać izbę muzealną, w której znalazła się ta namacalna historia, czyli przedmioty, które są związane z gminą Brojce. I przy okazji tego wydarzenia, przy okazji otwarcia izby, mamy tutaj jeszcze jedno wydarzenie, no niezła impreza. Będą pokazy walk średniowiecznych, będzie piknik, będą rekonstruktorzy odtwarzający walki również z II wojny światowej, a sprawcami tego całego zamieszania są członkowie Stowarzyszenia Historycznego Pamięć i Tożsamość. I mnie się z tego zamieszania udało wyciągnąć Michała Zinowika. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak to jest, że właśnie w Brojcach jest takie zainteresowanie historią? W ogóle opłaca się tutaj uruchamiać izbę muzealną?
Znaczy, takich rzeczy chyba zazwyczaj się nie opłaca uruchamiać, bo ma to troszkę inny wymiar społeczny. A czy jest zainteresowanie? Jak najbardziej, bo te ziemie tutaj powiatu gryfickiego, u styku powiatu gryfickiego i kołobrzeskiego są tak naprawdę taką białą plamą na karcie badań historycznych. Jest mnóstwo lokalnych legend, lokalnych historii, które chcieliśmy zweryfikować, zbadać i troszkę tutaj właśnie tego ziarna prawdy z nich wydobyć i opowiedzieć o niej lokalnej ludności.
Zanim powiemy o tym, co znajduje się w Izbie Muzealnej dokładniej, to ja jestem ciekawa, długo wam to zajęło, te przygotowania, dużo było zachodu z tym wszystkim?
No tak naprawdę zaczęliśmy ponad rok temu i wtedy też uzyskaliśmy takie małe pomieszczenie tutaj w Brojcach dzięki uprzejmości naszego samorządu i w sumie od roku gromadzimy różnego rodzaju przedmioty, pamiątki historyczne, które świadczą o historii naszych ziem.
Jakie to są przedmioty, jakie to są pamiątki?
No różnorakie, od przedmiotów użytku codziennego, poprzez różnego rodzaju karty pocztowe, stare znaczki, które były jeszcze w XIX wieku stemplowane na poczcie w Brojcach, poprzez różnego rodzaju <laughs> zweryfikowane historie, do których dotarliśmy i poparliśmy je źródłowymi tekstami, więc odkrywamy historię tych ziem na nowo.
Będziemy mogli za chwilę sobie opowiedzieć o tych przedmiotach, o tych historiach?
Oczywiście, zapraszam.
No to trzeba wejść do Izby Muzealnej i w końcu sprawdzić, co tam takiego jest. Otworzyliśmy dzisiaj okno do przeszłości. Właściwie Stowarzyszenie Historyczne Pamięć i Tożsamość z Brojc otworzyło okno do przeszłości, czyli Izbę Muzealną. W tle słychać strzały, a to wszystko przy okazji wydarzenia, które towarzyszy temu otwarciu. Ze Stowarzyszenia Historycznego Pamięć i Tożsamość jest Michał Zinowik. To co, możemy wejść wreszcie do tej Izby Muzealnej?
Tak, zapraszam bardzo, proszę.
Zerknijmy. Pomieszczenie nie za wielkie, pięknie odmalowane, wszystko nowe, ale nie ma tutaj aż tak dużo przestrzeni, za to jest dużo przedmiotów.
Tak, od ponad roku inwestujemy tutaj nasz wolny czas, również fundusze, zbieramy fundusze też zewnętrzne, żeby odnowić tutaj, na początku odnowiliśmy tą przestrzeń, którą otrzymaliśmy od naszego samorządu, tutaj gminy Brojce. I od roku ponad zbieramy eksponaty różnej maści, nazwijmy to, od przedmiotów dnia codziennego, użytku dnia codziennego, aż po takie związane z konkretną, szczególną historią związaną właśnie z naszym samorządem, z naszą gminą.
Tutaj w tej gablocie nie tyle rzecz cenna, chociaż może dla was, łyżka.
Tak. To jest łyżka jeszcze pochodząca sprzed wojny. Ja się mogę przyznać, że to jest taka historia osobista, bo jest to łyżka mojego dziadka. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale w wielu rodzinach taka łyżka należała tylko do ojca rodziny i tylko on mógł nią jeść, a moja babcia ją podawała, kiedy nalewała mu zupę. A sama historia jest związana dla mnie, jest osobista, a jest to ciekawe, jest to jeden z artefaktów z przeszłości, który przetrwał do czasów dzisiejszych, przekazany przez moją rodzinę akurat.
Tutaj trochę odwiedzających. Panu co się najbardziej podoba?
Zacznijmy od tego, że się przedstawię. Andrzej Kuczkowski, Muzeum w Koszalinie. Ja jako muzealnik bardzo, bardzo podobają mi się tego typu inicjatywy. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że ludzie potrzebują własnej historii, własnej tożsamości. Mają potrzebę poznawania swojej miejscowości, co w tych zglobalizowanych czasach myślę, że jest dobre.
Rozumiem, że trafiłam na taką osobę, która wie, do czego służą te wszystkie przedmioty.
No, może nie wszystkie, kilka też dla mnie zagadką.
Coś pana zaskoczyło?
Zaskoczyło, że to się zachowało, że jednak po tak zwanych strychach, piwnicach jeszcze parę rzeczy fajnych można znaleźć. Ciekawe jest to, że każdy z nich może mieć swoją historię, że kafel z historią jest pewnym dokumentem życia, pewnym świadectwem przeszłości, bo sam kafel jako kafel jest może mniej ciekawy, natomiast ta historia i właśnie ta izba opowiada o historii, to jest przepiękne.
To ja już nie będę przeszkadzać. Proszę zerknąć sobie na te wszystkie eksponaty. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Słyszałam, że macie tutaj prawdziwy skarb.
Tak, mamy skarb znaleziony w Dargosowie, jest to skarb monet łotewskich z czystego srebra, także zapraszamy, żeby go zobaczyć.
No a my o tym skarbie opowiemy już za chwilę. W świeżo otwartej, nowiutkiej, pachnącej farbą Izbie Muzealnej w Brojcach jesteśmy dzisiaj. I tutaj można znaleźć przeróżne przedmioty, takie przedmioty codziennego użytku, jakieś młynki do kawy oczywiście, butelki, żelazka, ale są też historie. I o tych historiach, jednej z tych historii opowie nam Michał Zinowik ze Stowarzyszenia Historycznego Pamięć i Tożsamość. To jest historia skarbu, my takie lubimy tutaj w programie.
Tak, mamy tutaj historię odnalezionego w 1990 roku skarbu, my to tak też nazywamy, gdyby był to słoik z monetami pochodzącymi z Łotwy, latami łotewskimi, z lat 30., 40. XX wieku. Te monety zostały odnalezione zupełnie przypadkowo, wyorane w miejscowości Dargosław, w pobliżu jednej z posesji. I tutaj mamy wiele przypuszczeń, bo skąd monety łotewskie, srebrne w słoiku zakopane w Dargosławiu.
No właśnie.
Jednym z takich przypuszczeń jest to, że po prostu albo byli to uchodźcy, którzy tędy z tych terenów właśnie z dzisiejszej Łotwy uciekali na tereny Rzeszy przed nawałą rosyjską, albo z drugiej strony mogły być to jakby tutaj pozostałości po żołnierzach, którzy właśnie z tych republik również walczyli w jednostkach niemieckich. Na przykład mamy historię potwierdzone o bytności tutaj rozbitych oddziałów estońskiego SS, więc być może również oni gdzieś przynosili ze sobą różnego rodzaju tego typu, jak my to nazywamy, skarby.
Ten skarb, te monety są w tej chwili w Muzeum Narodowym w Szczecinie, ale można tutaj u was w Brojcach zobaczyć, jak wyglądają. To jest to, co tutaj jest zakopane w piasku, to jest replika, tak?
To są oryginalne monety zakupione przez nas w portalach internetowych. Też część tych monet, kiedy dowiedziano się właśnie o tym skarbie, została nam przekazana, więc mamy takie same identyczne monety w tych samych nominałach, jak zostały znalezione właśnie w Dargosławiu. Więc można je zobaczyć, jak one zostały odnalezione, bo mamy tutaj taką małą wystawkę z częścią słoika i tymi monetami w środku właśnie w ziemi, tak jak zostały one odnalezione na początku lat 90.
No i właśnie skarb też można zobaczyć w niewielkiej może, ale za to bardzo bogatej, nowo otwartej Izbie Muzealnej w Brojcach. Takie pojęcie, Izba Muzealna, no wydaje się bardzo poważne, a przede wszystkim wydaje się trochę nudnawe, ale nic bardziej mylnego, bo tutaj w Brojcach okazuje się, że to może być ciekawe. Tutaj robią wszystko inaczej najwyraźniej i otwarciu Izby Muzealnej będą towarzyszyć już za chwilę między innymi walki wojów średniowiecznych. Mam nadzieję, że mi się uda tuż przed walką porozmawiać z jednym z nich, Michał Ostrowski. Co tutaj będziecie robić? Co za chwilę się będzie działo?
To co zwykle, będziemy układać się tępymi płaskownikami ukształtowanymi tak jak miecze średniowieczne, czyli będzie to pokaz uzbrojenia i walki wojów z okresu Bolesława Chrobrego. Jesteśmy przednią strażą Bolesława Chrobrego tutaj na Pomorzu Zachodnim. Wiemy, że on miał chrapkę na te tereny, wiemy, że tutaj urzędował pierwsze biskupstwo niedaleko stąd. Czyli pokaz uzbrojenia od bardzo prostego, czyli włóczni, oszczepów, łuków, toporów, aż po najdroższą broń tamtego okresu, czyli miecze.
Będziecie się okładać? Już mi się to podoba.
Tak, no będziemy pokazywali, jak wykorzystywało się to wszystko, czyli mamy to połączenie między izbą muzealną, czy też muzeum, a tym, co my robimy. Nasza praca od twórców polega na tym, że pracujemy na oryginalnych zabytkach, kontaktujemy się z naukowcami, I wykonujemy repliki, kopie znalezisk archeologicznych i próbujemy tego używać. Pokazujemy, jak to działało. Od prostego krzesiwa, jak się rozpalało ogień, aż po mordercze narzędzia, takie jak topór i miecz.
Kaftan skórzany wytrzyma?
Kaftan skórzany jest taką zupełnie podstawową zbroją, jak się mówiło. Uderzeń miecza i topora nie wytrzymywał. Natomiast tutaj tajemnica kryła się w samej technice walki. Także wojownik musiał być na tyle sprawny, żeby go nie poraniono. Mało kogo było stać 1000 lat temu na zakup kolczugi, czy też zakup hełmu.
Jakiś okrzyk bojowy macie?
A jaki powinien być? <laughs>
Nie mam pojęcia.
Nie, nie, nie.
Chciałam się dowiedzieć właśnie tego.
Każdy z wojowników Bolesława zwykle przed bitwą krzyczy Bolej Sław, co jest jednocześnie imieniem władcy, naszego ukochanego księcia i najpotężniejszego władcy, jakiego mieliśmy kiedykolwiek. Czy o prezydencie Dudzie jeszcze nie mówimy, ponieważ on jest w czasie swojej prezydentury. Jak zakończy, będziemy mogli oceniać. Natomiast do obecnego prezydenta absolutnie najpotężniejszy władca, jaki kiedykolwiek rządził naszym krajem. Stąd też okrzyk Bolej Sław, który jest imieniem władcy, a jednocześnie znaczy dokładnie więcej. Bolej, czyli więcej, sław, sławy, więcej sławy.
To tuż przed walką jakie przygotowania?
Przezbrojenie się, szybciutka rozgrzewka, tak żeby stawy wytrzymały to, co się będzie działo, omówienie taktyki tego, co robimy, a już same pojedynki po kolei, no, będziemy jechali na żywioł, improwizujemy.
Jak się was zagrzewa do boju?
Nie wiem, szczerze powiedziawszy.
Po prostu do boju.
<laughs> Obietnicą dużej ilości srebra i opowiadania przy ogniu domowym, jak wielkich bohaterów się spotkało.
To może ja nie obiecam srebra, bo nie przywiozłam ze sobą, ale powodzenia, do boju. Brojce pod Gryficami to niewielka miejscowość, ale dużo się tutaj dzieje, naprawdę dużo, szczególnie dzisiaj. Mamy bitwy średniowiecznych wojów, później jeszcze jakieś rekonstrukcje historyczne z II wojny światowej nam się szykują, czyli pełen przekrój. A wszystko to dzieje się w centrum Brojc przy muralu. Mural, czyli takie malowidło na ścianie, raczej rzecz charakterystyczna dla większych miast, ale i jest tutaj. Jego twórcą jest Artur Wabik, który właśnie tworzy raczej w większych miastach. No to jak to się stało, że mural powstał też tutaj w Brojcach?
To może ja się wytłumaczę, dlaczego tworzę w większych miastach. No, dlatego, że przede wszystkim pochodzę z Krakowa, tam się urodziłem, wychowałem i tam rozpocząłem swoją działalność artystyczną w przestrzeni publicznej. Od jakiegoś czasu mieszkam równolegle na Pomorzu Zachodnim i początkowo miałem trochę opory w przeszczepianiu tych moich aktywności artystycznych do mniejszych miejscowości.
No i co się stało takiego, że jednak się pan zdecydował na to, żeby w Brojcach stworzyć mural?
Koledzy mnie namówili, nie ukrywam, przyjaciele moi z stowarzyszenia, którzy chcieli wykorzystać fakt, że ja maluję, maluję dużo. Stwierdzili, malujesz w Krakowie, malujesz w Warszawie, malujesz za granicą, namaluj i u nas.
No i tak padł pomysł, a potem postaraliśmy się jako stowarzyszenie o finansowanie tego projektu i dzięki temu tu w Brojcach stoimy teraz przed ścianą, która ma niemal 200 m2 powierzchni, podzielona na 6-7 sekcji. Malowaliśmy ją wspólnie z mieszkańcami Brojc, z młodzieżą, z dorosłymi. Na początku wydawało się, że to będzie zadanie typowo dla dzieci i młodzieży, ale z czasem dołączyło do nas sporo innych osób, również seniorzy. Nagle zaczęli się bardzo też interesować tym, co się tutaj dzieje.
To może powiedzmy o tym, co ten mural przedstawia, bo opowiadamy o muralu, ale to radio, więc trzeba o nim opowiedzieć bardzo dokładnie.
Tak, mamy 7 takich płycin narysowanych, namalowanych. One w rzeczywistości nie są pełnoplastyczne, są rozdzielone takimi pilastrami, czyli takimi niezbyt mocno wystającymi ze ściany filarami, słupami. I postanowiliśmy zakomponować cały ten obraz w taki sposób, jak gdybyśmy podglądali takie fragmenty historii przez takie portale.
No i na tych portalach do przeszłości są słowiańskie kurhany, średniowieczni wojowie, jest zamek rodu Manteuffel, jest żołnierz napoleoński, no i nowsza historia aż po wysiedlenia, ale ma być też ostatni element, jeszcze nie został namalowany, ale będzie. I co na nim będzie?
Chcielibyśmy pokazać dzisiejszy obraz Brojc, ale nie taki, jak go wszyscy znamy, przechadzając się przez miejscowość, tylko bardziej taki wyobrażony przez najmłodszych. Chcemy zaprosić dzieciaki do takiego wspólnego tworzenia tego brakującego elementu muralu.
Na jednym z tych portali, z elementów tego malowidła jest zamek i herb rodziny Manteuffel, bardzo znaczącej rodziny dla Brojc, ale nie była to taka zwykła rodzina. Ja słyszałam, że nawet jakiś element diabelski się pojawił. Jesteśmy dzisiaj w Brojcach, niedaleko Gryfic i tutaj pomogliśmy trochę otworzyć izbę muzealną. Są też takie historie, które lubimy w programie Świat jest piękny. Historie, tajemnice, opowieści, no i legendy. Legendy też tutaj są, w niewielkich Brojcach, ale są. Legenda dotycząca rodu, który tutaj kiedyś zamieszkiwał, ale nie ja wam będę o tym opowiadać, tylko będzie opowiadać o tym Michał Zinowik ze Stowarzyszenia Historycznego Pamięć i Tożsamość. Zbóje to byli podobno.
Tak, zbóje i to okrutni, bo ród Manteuffel czy von Manteuffel, samo ich nazwisko jest już straszne i przerażające. Manteuffel to jest człowiek diabła, więc
Uhuhu, ciarki.
tak, dokładnie, więc można powiedzieć, że mieliśmy tutaj zamczysko diabląt lokalnych. Manteufflowie przez kilkaset lat rządzili tutaj tymi ziemiami, te wioski należały do nich za swoją siedzibę. Mieli zamczysko ukryte na bagnach nieopodal, kilkanaście kilometrów od Brojc, jadąc na wschód. Napadali na okoliczne karawany kupieckie, wozy z różnymi cennymi przedmiotami, czym paraliżowali lokalny handel. I swego czasu mieszczanie z Trzebiatowa i z Kołobrzegu Zamówili, można to tak ująć, zaciężne wojska, które napadły w 1432 roku na to zamczysko ukryte na bagnach i zrównali je z ziemią. Legenda lokalna, do której udało nam się dotrzeć, mówi o tym, że ród jakoś przetrwał i chodzi właśnie o to, w jaki sposób przetrwał. Otóż według jednej z legend przekazywanych już po stronie niemieckiej, w niemieckich źródłach, to mamka jednego z ostatnich Manteufflów z dzieci, dziedzica tego zamczyska, bo zamczysko zostało zburzone, a Manteufflowie ponoć wszyscy zabici, miała przemycić tego małego chłopca pod swoją suknią, a kiedy mieszczanie, kiedy uciekała z tego zamczyska, zapytali, co tam ma, powiedziała, że diable. No i mieszczanie powiedzieli, to pozwólcie temu diabłu uciec. I w ten sposób ponoć jeden z Manteufflów miał przetrwać, a ród miał nie wyginąć.
Legendę o Manteufflach i o ich zamku możecie znaleźć w Izbie Muzealnej w Brojcach. No i oczywiście można też zobaczyć wyobrażenie tego zamku na słynnym już muralu w Brojcach. Także zachęcam, przyjeżdżajcie, kiedy tylko będziecie mogli, a my do Brojc wracamy za chwilę. Że w mniejszych miejscowościach też jest wiele ciekawostek, no to już nieraz odkrywaliśmy w programie Świat jest piękny, a dziś odkrywamy to, co można odkryć w gminie Brojce, w takiej niewielkiej gminie niedaleko Gryfic. Można by zapytać, co tutaj właściwie jest do odkrycia? Ano, jest. Jak się poszuka, to jest. Szuka tutaj Stowarzyszenie Historyczne Pamięć i Tożsamość, które dzisiaj z wielką fetą otwiera też Izbę Muzealną w Brojcach. My na chwilę uciekliśmy z tej imprezy, ale nie obawiajcie się, wrócimy tam, bo jest jeszcze w okolicach coś ciekawego do pokazania. Z nami Michał Zinowik ze Stowarzyszenia Historycznego Pamięć i Tożsamość. Powiedział pan, że jest coś ciekawego w Mąstowie, niedaleko Brojc. No jest ciekawie, ale to przecież cmentarz.
No tak, cmentarz, ale nie jest to taki zwykły polny cmentarz, jakich wiele porozrzucanych po naszym województwie. Z tym cmentarzem jest związana historia pewnej niemieckiej pisarki. Może nie jest ona tak bardzo znana, aczkolwiek w czasach przedwojennych i powojennych Rita Gaudecker była dość znaną pisarką, a pochodzi ona właśnie z Mąstowa. Tutaj się urodziła, tutaj wychowywała, tutaj podejmowała jakieś pierwsze swoje działalności właśnie prospołeczne. I tutaj była też pochowana i nadal jest zresztą cała jej rodzina, jest to Ród von Blitensdorf, na którego cmentarzu właśnie się znajdujemy.
Ten cmentarz jest uporządkowany przez was.
Tak. Jeszcze 2 lata temu praktycznie nie można było swobodnie się na niego dostać przez piękną lipową aleję. Dzięki pomocy lokalnego zastępu OSP Udało nam się ten cmentarz uporządkować, wyciąć zakrzywienia, ustawić powywracane płyty nagrobne i uporządkować kryptę, która tutaj jest również szczątkowo, ale udało nam się doprowadzić ten cmentarz do takiego stanu w miarę estetycznego stanu.
Jesteśmy właśnie przy krypcie. No rzeczywiście zostały szczątki krypty, no ale atmosfera tutaj, jaka panuje, niesamowita.
No tak, dokładnie, także zapraszam, żeby te cmentarze odwiedzać. Może taka turystyka cmentarna może być dość specyficzna, ale naprawdę sama sztuka tych niewielkich polnych nekropolii jest dość, dość ciekawa i naprawdę można wiele ciekawych rzeczy tutaj odnaleźć.
To nie jest jedyny cmentarz, który uporządkowaliście.
Nie, nie. Udało nam się jeszcze uporządkować Lewicę i Starnin. Staramy się tutaj wspomagać i inicjować właśnie takie akcje wśród lokalnych społeczności i one nam pomagają. My właściwie teraz już zostawiamy to jako akcję, która sama się dzieje i to nas bardzo cieszy.
O tym, co robi Stowarzyszenie Historyczne Pamięć i Tożsamość, jeszcze powiemy. I oczywiście wrócimy jeszcze do Brojc, bo impreza towarzysząca otwarciu Izby Muzealnej jeszcze się nie skończyła. Od średniowiecza do niemalże współczesności. I tak się przemieszczamy dzisiaj w czasie, w tę i w tamtą stronę. A wszystko przez to, że w Brojcach niedaleko Gryfic została otwarta Izba Muzealna. Z wielką pompą zresztą została otwarta. I to sprawia, że w sumie to ja już nie wiem, w jakich czasach jestem, ale o, widzę żołnierza w mundurze z II wojny. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ela Bielecka, Radio Szczecin.
Jurek Nowak, Grupa Rekonstrukcji Historycznej Nałęcz.
Najpierw wojowie średniowieczni, teraz grupa rekonstrukcyjna. Będziecie odtwarzać walki z II wojny światowej?
Tak, przeskakujemy o kilka wieków do przodu, tak, i chcemy zrekonstruować wydarzenia z roku 45, kiedy pododdziały niemieckie wycofują się z naszych terenów, a są one zajmowane przez pododdziały radzieckie. I właśnie chcemy tutaj dzisiaj pokazać, jak to mniej więcej mogło wyglądać, ale z uwzględnieniem dwóch takich epizodów, które są wspomnieniami, są faktami autentycznymi. W jaki sposób, nie wiem, ale na prośbę stowarzyszenia chcemy tutaj uświadomić ludziom, jakby to mogło wyglądać, jak to wyglądało.
I to są takie wydarzenia, które mogły się zadziać tutaj właśnie w okolicach Brojc.
Tak, tak. Są to wydarzenia opisane przez Niemkę, która dała swoje opracowania, jak przechodziła przez te tereny i tutaj przez Brojce. A drugi epizod jest tutaj przez miejscowego autochtona, który tutaj po wojnie się wprowadził i to są jego jakieś tam opowiadania. No zobaczymy, no pokażemy to, zobaczymy i może to już się wkroi w tą historię i może faktycznie tak było i będzie.
A zdradzi pan, jakie to będą epizody? Co się będzie działo?
Tak, pierwszy epizod to jest gdzieś w Brojcach albo pod Brojcami, w jakiejś stodole ukryło się kilku SS-manów. Nie chcieli się poddać, więc Rosjanie podciągnęli swoje armatki 45 i zniszczyli tą stodołę. Co prawda my armatek nie mamy, więc zrobimy to w inny sposób, jaki to sami tutaj już Państwo zobaczą, ci, którzy są na miejscu.
Będzie widowiskowo?
Będzie widowiskowo, będzie Dużo ognia i myślę, że będzie fajnie. A drugi epizod to w samych Brojcach była duża gorzelnia i Niemcy, wycofując się, prawdopodobnie zatruli po prostu spirytus, który był tutaj w gorzelni, który był wyprodukowany. No ale Rosjanie, wiadomo, że wkraczając do takich miejscowości nie mogło im umknąć takie akurat budowle jak gorzelnie. No i tam dopadli się do tego spirytusu i co się z nimi stało? No zatruli się i prawdopodobnie gdzieś tutaj tak z tych opowiadań jest, że wokół tej gorzelni gdzieś zostali pochowani i no tak to się skończyło. I my dzisiaj ten epizod chcemy pokazać, jakby to mogło wyglądać. No gorzelni nie ma, ale jest wóz taborowy oczywiście załadowany trunkami, także myślę, że to będzie nasza gorzelnia dzisiaj.
Prawdziwymi trunkami?
No nie prawdziwymi trunkami, nie.
Tak tylko się upewniam.
Będzie to woda na nasze potrzeby, ale myślę, że chodzi o sam fakt, a nie o to, co jest w kanach.
Co tutaj się dzieje, słuchajcie, będzie się działo jeszcze za chwilę. Ale tak myślę, że może trzeba by na chwilę odetchnąć, bo słyszałam, że nie tylko tutaj w Brojcach odkrywa się historię i zaraz to sprawdzę. Odwiedzamy dzisiaj nieco mniejsze miejscowości. Byliśmy w Brojcach i tam odwiedziliśmy izbę muzealną, dopiero co powstałą, dopiero co otwartą izbę muzealną. A tutaj okazuje się, że w niedalekim Rymaniu, oddalonym od Brojc o 12 kilometrów, też jest izba muzealna i działa już prawie pół roku. Tę izbę muzealną do życia również powołało Stowarzyszenie Historyczne Pamięć i Tożsamość, a z nami pan Tadeusz Dach z tegoż stowarzyszenia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak to jest, że w tak małych miejscowościach, jakimi są niewątpliwie Brojce i Rymań, znalazło się miejsce i znalazła się przestrzeń i chęci na to, żeby otworzyć coś takiego jak izby muzealne? Jest na tyle opowieści, na tyle historii, żeby cokolwiek tutaj zrobić?
No chyba tak, ponieważ my ciągle piszemy artykuły o tej historii.
Ja tak specjalnie dopytuję, dlatego że można by się zastanowić. Taka mała miejscowość, ktoś może powiedzieć, a tutaj pewnie nic nie ma.
Gminna miejscowość, ale nie tylko pani się dziwi, jak robiliśmy prelekcję w Muzeum Oręża w Kołobrzegu, to też się dziwili, że u nas tyle rzeczy się dzieje, że my tyle rzeczy możemy powiedzieć. Bo dzieje się naprawdę bardzo dużo. Wynajdujemy te rzeczy. Ludzie są bardzo chętni, już zapoznają się z tą historią, sami do nas przynoszą pewne artefakty archeologiczne, historyczne rzeczy. No, ciekawe, po prostu ludzi to ciekawi w tej chwili, coraz bardziej.
Ja tak specjalnie dopytywałam, bo przecież stoimy w Izbie Muzealnej i widzę to, że tutaj macie Państwo mnóstwo przedmiotów, przedmiotów, na których przecież najlepiej uczy się historii. Stoimy przed gablotą z chyba najstarszymi artefaktami, prawda?
Najstarszymi, tak.
Co tutaj jest?
Jest przęślik gliniany, który jest średniowiecznym elementem do tkactwa. Jest siekierka kamienna z neolitu, jest siekierka krzemienna z neolitu, jakieś skorupy garków, kule armatnie kamienne, mamy też kule metalowe, kule muszkieterowe, od muszkietów, prawda, i wiele, wiele innych rzeczy. No to są te najstarsze, które u nas trafiły się.
Nie mamy czasu na to, żeby wymieniać wszystkie eksponaty. Oczywiście tutaj po prostu trzeba przyjechać i to zobaczyć, ale jest jedna rzecz, o której możemy powiedzieć, a której no być może nikt nie ma, a na pewno jest tak, że ludzie nie zdają sobie sprawy, że istniał taki przedmiot. Co to jest?
Już idziemy do tego dokumentu i już pokazujemy. Tak. To jest dowód tożsamości konia.
Dowód tożsamości konia. Na razie tylko tyle, ale za chwilę sprawdzimy, czy jest na nim adres, wzrost i kolor oczu. Odwiedzamy dzisiaj takie miejscowości, w których wydawałoby się, można by powiedzieć na pierwszy rzut ucha, nic nie ma. A to nieprawda, jest bardzo wiele. I dzisiaj jesteśmy między innymi w Rymaniu i jesteśmy w Izbie Muzealnej w Rymaniu, a tutaj, jeżeli przed chwilą słyszeliście, na czym się zatrzymaliśmy, tutaj jest coś takiego, co nazywa się dowód tożsamości konia. Ze mną Edmund Kaźmierski ze Stowarzyszenia Historycznego Pamięć i Tożsamość. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy my sobie ten dowód możemy obejrzeć?
Już pokazujemy dowód.
On jest za gablotką, dlatego trzeba go wyjąć. Na co dzień to niemożliwe.
Jest to dowód tożsamości konia.
Skąd taki dowód? Po co?
To był wystawiony dla konia o imieniu Figus, rok urodzenia 1941 rok. I służył, tak, w Wałach służył oczywiście wojsku.
Wiadomo, że to on, Wałach. I właśnie po to był wystawiony ten dowód, po to, żeby wiadomo było, że ten koń ma służyć w wojsku.
Również służyły do prac polowych w późniejszym okresie i tu mamy datę 53 rok.
Czego możemy się dowiedzieć o tym koniu? No bo zdjęcia konia oczywiście nie ma, ale możemy się dowiedzieć...
Nie ma. Mamy kilka wpisów, maść i odmiany, gniady i opisany jest budowa tego konia.
O właśnie. A co jeszcze macie Państwo tutaj w Izbie Muzealnej?
Tak.
Chowamy ten dowód.
Tak. Jest jeszcze dokument, asygnata numer 663. Jest to dokument wydany na mocy rozkazu kwatermistrzostwa z roku 1920 I tutaj jest podziękowanie dla okaziciela Wingiel Józef za podwodę z koniem. I tu takie ciekawe zdanie, woźnica ani jego koń żywności nie otrzymał.
Rozumiem, że to jest jeden z cenniejszych u Państwa dokumentów.
Cenniejszych, przekazanych do naszej izby.
Widzę, że mają Państwo tutaj bardzo dużo różnych przedmiotów. Czy to już koniec kolekcji?
Jeśli chodzi o kolekcję, ta kolekcja cały czas się powiększa. Jest duże zainteresowanie mieszkańców naszej gminy. Podczas zwiedzania naszej izby regionalnej przynoszą nowe eksponaty.
To jeszcze jedna ważna rzecz, kiedy można Izbę Muzealną w Rymaniu odwiedzić?
Nasza izba muzealna zaraz po otwarciu jest czynna raz w tygodniu, konkretnie to jest niedziela, od 16 do 18.
Czyli można sobie na taki niedzielny spacer wybrać się do Izby Muzealnej.
I oczywiście, to wskazane by było coś trochę historii zasięgnąć. I nasza ta izba mieści się, tak informacyjnie mówię, w budynku szkoły w Rymaniu.
Czyli co, zapraszamy.
Zapraszamy.